Moi drodzy, to jak potoczy się walka Adamka z Don Patusem, mówiłem już kilka dni przed galą. Sami posłuchajcie.
Ostatnie pytanie. Main event, no taki drugi main event, no bo jeszcze jest finał turnieju. Walka Don Kasjo kontra Tomasz Adamek. Duże spięcie między tutaj panami się tutaj tak jakby zrobiło. Widziałem ostatnio też na konferencji, no Don Kasjo, Don Kasjo się też spiął z Mateuszem Borkiem.
Siema, Albert.
Jak ty to ocenisz, co się dzieje właśnie między panami i jak ty ocenisz to starcie?
Dla mnie ta walka to jest mismatch. To jest walka, która według mnie, to jest moja opinia, jest po prostu bez sensu. No to wynik jest znany przed. Tam nie ma żadnych możliwości na, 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 na inne rozwiązanie niż ciężki wpierdol od Adamka, który dostanie Don Patus. Eee, przecież on dostał od tego Zadory, on dostał od tego, e, ja mówię o, o, o boksie, od Tyburskiego, no ode mnie to, ode mnie to było w M M A, to, to było jebnięcie kurwa o ziemię, to było coś innego. Natomiast chodzi o to, że, że, że ta walka jest moim zdaniem już dawno rozstrzygnięta.
Mhm.
Natomiast jak widzę przyszłość Adamka we Freak Fightach, zapewne próbuje się odnaleźć. Próbuje swoich sił w tańcach z Sequento, próbuje tańczyć z Ringers w klatce, no próbuje, no próbuje pajacować ile się to da, próbuje zostać rasowym freak fighterem. Ale nie sądzę, nie sądzę, przekonacie się, by był ktoś, kto jeszcze raz zakontraktuje Adamka na boks, na wielkie rękawice, by później oglądać sparring taki właściwie no do jednej bramki. Taki sparring, jakich toczy się dziesiątki każdego dnia w różnych gymach i robić z tego chociażby main event. Jeżeli Adamek będzie chciał pozostać we Freak Fightach, a coś mi mówi, że będzie jeszcze chciał, to musi stoczyć walkę w formule M M A. A jeżeli walka w formule M M A, no to cesarz jest gotowy Adamka w tej formule przywitać. Zresztą, jak pamiętacie zapewne, to Adamek wyzwał mnie. Psinka, cicho, nie awanturuj się! Jak pamiętacie zapewne, to Adamek wyzwał mnie swego czasu do walki w tej formule. No ale po rozmowie z Mateuszem Borkiem zdanie zmienił i udawał, że o niczym nie pamięta. No chyba, że był na bani. To też jest bardzo prawdopodobne.
Więc teraz powstaje pytanie. Co dalej z Adamkiem we Freak Fightach? Na ile znam tą branżę, a można uznać, że troszkę znam, już nikt nie będzie chciał kolejnej walki Adamka w boksie. No bo jeżeli ktoś chce oglądać walkę bokserską, to idzie na galę bokserską. A jeżeli ktoś chce oglądać sparring, tak jak w dniu wczorajszym, no to sobie idzie na salę treningową i takich sparingów widzi tam dziennie kilkanaście przynajmniej. Jeżeli Adamek będzie dalej chciał pozostać we Freak Fightach, a coś mi mówi, że będzie chciał, to będzie musiał rozpocząć nową przygodę w życiu, nowy rozdział w życiu, czyli walki w formule M M A. Tak, Tomasz, już mnie do takiej walki wyzywałeś. Później po spotkaniu z Mateuszem Borkiem jakby no, zupełnie zapomniałeś, co mówiłeś dzień wcześniej. No albo byłeś na bani, no bo to też jest bardzo, bardzo prawdopodobne. W każdym bądź razie, jeżeli będziesz chciał skonfrontować się w tej nowej formule, jedynej, bezkompromisowej, jeśli chodzi o sztuki walki, to wiesz, gdzie mnie szukać. Na razie.
A to Chyckiego przewrócisz, a to walniesz worek i wiesz, co kibice od razu mówią. Tomek idzie do M M A i nawet mają dla ciebie rywala, bo wszyscy mówią, pewnie Tomek będzie chciał walczyć z Najmanem, pewnie będzie chciał zawalczyć we frikach i zgarnąć pieniądze. Jak to jest? Czy faktycznie są takie propozycje, czy są takie plany?
A coś tam krzyczy, no zawsze krzyczał, no, ja się z tego śmieję. Jeżeli, a będzie bardzo tego chciał, no na pewno sponsor, sponsorzy się znajdą. Ja dam taką propozycję, że z naszej, nasze garze, które będą przeznaczone danego promotora, ktoś to organizuje, przeznaczymy na cele charytatywne. Jest potrzeba na dzieci, czy, czy chore, czy, czy dzieci biedne. Nie mając sponsorów na spodenkach, bo trzeba podkreślić, będzie można napisać sobie tylko Adamek. Dlaczego nie? To ten, podejrzewam, będzie garza duża dla mnie. Miałem już propozycję wcześniej z M M A. Ja jestem otwarty, nie ma problemu. Tylko mówię, wszystkie pieniądze dajemy na cele charytatywne.
Ze mną zmierzył, żeby nabrał odwagi. Przygotowałem dla niego zbroję. Zbroję z czasów średniowiecza, z bitwy pod Grunwaldem, w której być może sam Władysław Jagiełło toczył tą bitwę. Ta zbroja jest tutaj. Panowie, pozwólcie.
Historyk, kurwa.
Historia pisze się na naszych oczach. To jest zbroja dla Adamka. Adamek! Będziesz bezpieczny, zaraz ci to pokażę.
Wiadomo, wywiesił flagę Japonii, no to już wszyscy wiemy, że zrobił flagę Japonii. Na tą sytuację, jaka teraz jest, się zdarzyła, postanowiłem, że z pieluchą będzie bezpieczniej, ale chcę Adamkowi udowodnić, że on tą walkę przeżyje. Jak założy taką zbroję, bo ja kazałem tutaj tytanowe wzmocnienia zrobić, bo Jagiełło tego nie miał. Są tytanowe wzmocnienia. Młody człowieku, pozwól, potrzymaj ten mikrofon. Zostaw tą zbroję.
Akurat on się nie zmieści, on akurat nie wejdzie, ale inny spokojnie.
Myślałem, że ja mogę.
Potrzymaj.
Może Lizak się zmieści.
Pierdolę, nie wchodzę tam.
Ja wejdę.
Adamek, patrz uważnie. Ta, zbro...
Ja, ja wejdę.
Ta zbroja cię uchroni, patrz.
A teraz zobaczymy, czy, czy odda. Czy odda.
Nie jest bezpieczny.
Zobacz, Adamek, zobacz. Wątroby nie będziesz miał, ale życie zachowasz. Wracaj!